So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale, no i w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy sobie o zbliżającym się DLC, który nazywa się Dozbrojenie. Już ostatnio rozmawialiśmy na temat tego DLC przy okazji pierwszego info. Teraz pojawiło się kolejne i wiem, że trochę ten filmik nagrywam z opóźnieniem, że ta tutaj informacja, którą widzicie na ekranie, pojawiła się tak 2-3 dni temu, nie pamiętam kiedy to było dokładnie. No ale już tutaj troszeczkę dni minęło, ale dopiero teraz nagrywam dla was to info, no bo byłem na wyjeździe w Warszawie. No i dopiero wczoraj wróciłem do domu, także dopiero teraz wam rzucam ten filmik. No i tutaj sobie porozmawiamy, pospekulujemy, co się pojawi, co się może pojawić. Może czegoś nie zauważyliście, może ktoś jeszcze tego info nie widział. Także ludziska, sobie przejrzymy tutaj wszystko, co się pojawiło i powiem wam, że to drugie info jest o wiele lepsze od tego pierwszego, z racji tego, że tutaj jest podana większa ilość tych wszystkich nowości, które mają się pojawić. Tutaj te screeny, które się ujawniły, które zostały pokazane, no tutaj bardzo, ale to bardzo nam przybliżają to całe DLC. No przewidywalna data to jest 13 albo 20, bo dużo osób o to pytało. Najprawdopodobniej będzie to 13, na pewno nie będzie to 27, bo to już będzie trochę za późno. No jeszcze nie wiadomo jak z tym trailerem ludziska, no bo ma wyjść ten cały trailer, zawsze wychodził trailer przed DLC albo w dniu premiery i wydaje mi się, że jednak ten trailer będzie w dniu premiery. Prawdopodobnie właśnie tego 13. Nie dam sobie ręki uciąć, że wtedy będzie DLC, no ale wszystko na to wskazuje, między innymi kończąca się premia 13. No czyli coś tego dnia musi się nowego pojawić. Także zobaczymy, jak to będzie. Ale przechodząc tutaj do samych nowości ludziska, także jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo. No i pierwsza sprawa, która mnie mega, ale to mega zaskoczyła, to między innymi już sam tytuł, czyli podziemne bunkry, przecinek, mobilna centra operacyjne. Już ostatnio mówiłem o tej mobilności i wydawało mi się, że to jest, że tak jest określony ten cały bunkier, który będzie dla nas dostępny. I w sumie to mi się trochę tak nie kleiło, że bunkier i mobilność, za bardzo nie wiedziałem, jak to wygląda. Tam na tym poprzednim screenie widzieliśmy takie jakby duże pudełko, ja to takim pudełkiem nazwałem w poprzednim materiale. I myślałem, że to będzie w jakiś sposób mobilne i tam się zastanawiałem, jak to ma wyglądać, bo totalnie nie miałem na to żadnego pomysłu. A tutaj jeżeli chodzi o tą mobilność, to chodziło o całkiem, ale to całkiem coś innego. Czyli będą ludziska dwie bazy, bunkier i mobilne centrum operacyjne. Mobilne centrum operacyjne to jest to, co tutaj widzicie na drugim screenie, ta tutaj ciężarówka, która ona będzie się tak jakby rozsuwała, ona będzie po prostu się tak rozstawiała i będziemy mogli przy postoju po prostu skorzystać z tego centra operacyjnego. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Bardzo dużo osób pyta o cenę, jak to wszystko cenowo wyjdzie. Ja oczywiście nie mam totalnie pojęcia, ile to będzie wszystko kosztowało. Ale tak mówiąc wam z doświadczenia, wydaje mi się, że no ceny będą dość kosmiczne, z racji tego, że pół roku nie mieliśmy już żadnego DLC i Rockstar chce na tym DLC zarobić, chce, żeby ludzie kupowali te szarki, a żeby ludzie kupowali te szarki, musi być coś drogiego. No i wydaje mi się, że sam bunkier będzie, no tani, no gdzieś w okolicach normalnego biura, ponieważ wokół całego bunkra będzie się wszystko obracało, czyli bez bunkra ani rusz, nie kupimy żadnego pojazdu militarnego, nie zrobimy totalnie nic, nie odpalimy żadnej misji. Już samo tutaj ta formułka, tutaj, wszystko zaczyna się od bunkra, potężnego podziemnego centrum wszystkich waszych działań. I już sama ta formułka wskazuje na to, że jednak ten bunkier to jest podstawa. No mi się wydaje, że tutaj cena będzie w granicach tych normalnych firm. No to zależy też od lokalizacji, bo zakładam, że w jednym miejscu ten bunkier będzie mega tani, a w jednym miejscu będzie mega drogi. Zależy gdzie on się pojawi. No plus jeszcze oczywiście koszta przeróbki tego bunkra, bo będzie można tam dać strzelnicę, może jakiś magazyn. Także jeżeli będziecie jeszcze sobie takie dodatki dawać, no to wiadomo, że to wyjdzie o wiele, ale to o wiele drożej. Mi się wydaje, że najdroższa, ale naprawdę najdroższa rzecz w tym całym DLC to będzie to całe mobilne centrum operacyjne i tutaj wydaje mi się, że cena może być naprawdę mega, ale to mega kosmiczna. No pamiętacie, ten jacht kosztował 10 milionów, jeśli dobrze pamiętam. To była najdroższa rzecz, jaka się pojawiła kiedykolwiek w GTA i kto wie, czy to nie będzie też mega drogie. Jeżeli to będzie poniżej 5 milionów, to całe mobilne centrum operacyjne, to naprawdę mnie to pozytywnie zaskoczy. Wydaje mi się, że same samochody już będą mega drogie. No zwróćcie uwagę na te pojazdy z listopada, czy tam z grudnia, no jak było DLC Import Export. I zwróćcie uwagę, ile kosztował Ruiner, ile kosztował Voltic Rocket. No sam Ruiner kosztował ponad 5 milionów. Co prawda miał bardzo dużo funkcji, ale te samochody też będą miały bardzo dużo funkcji. I wydaje mi się, że one też mogą być drogie. 3 miliony może za taki pojazd bojowy, który tutaj wam teraz kursorem pokazuję. Może tak być, my nie wiemy, może tutaj jeżeli chodzi o cenę możemy tylko spekulować. Mówię o tym już na początku materiału, no bo dużo osób się zastanawiało, ile trzeba pieniędzy zebrać, żeby sobie wszystko kupić. No na pewno będzie to bardzo, ale to bardzo duża kwota. A w ogóle co nowego się pojawi, raczej co się nowego dowiadujemy w tym całym info. Pierwsza sprawa, będzie pierwsza taka bojowa naczepa, którą widzicie już tutaj na pierwszym screenie. Widzimy tutaj działko przeciwlotnicze i tutaj zestrzeloną chyba hydrę. Wydaje mi się, że to jest hydra. No czyli jest to taka pierwsza rzecz, która pojawia się w całej serii GTA, także jest to bardzo ciekawa sprawa. Czyli tak, będziemy mieć dwie nowe przyczepy. Mówię o tym i o tym całym mobilnym centrum operacyjnym, no, który też jest przyczepą. No widzicie, że tu nawet ciężarówka jest podczepiona. Myślę, że tutaj ciężarówka już w grze istnieje. Że to jest ta stara, którą już mamy dostępną, ale myślę, że tutaj każdą ciężarówką będziemy mogli podczepić tą całą przyczepę, że tutaj nie ma większej różnicy. No, czyli mamy dwie nowe przyczepy i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery nowe pojazdy.
Piąty pojazd, zaraz do niego przejdziemy, zaraz sobie o nim pogadamy. I tutaj jest jak coś takiego, nie wiem, czy to będzie, czy to jest taki, tutaj jest jeszcze ten buggy, który widzieliśmy wcześniej. Czy to jest taki pojazd, który będzie dla nas dostępny, czy to jest tylko tak dla jakby dekoracji wnętrza, chyba wiecie, o czym mówię. No, jest to na pewno pojazd, który służy między innymi do przewozu tutaj takiego średniego ładunku. No ale nie wiem, czy tym będzie można jeździć, czy nie będzie. Mi się wydaje, że to będzie tylko sam model 3D. Tak to myślę, że będzie wyglądało. No, czyli trochę tych nowych pojazdów się pojawi. Na pewno jeszcze się pojawią jakieś pojazdy, o których nie jesteśmy poinformowani. I na pewno wydaje mi się, że jeszcze jakieś pojazdy się pojawią po samym DLC, bo Rockstar praktykuje coś takiego od dłuższego czasu, że jak wyjdzie samo DLC, to jeszcze tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie później wrzucają jakieś dodatkowe pojazdy. Żeby jeszcze trochę to DLC tak rozpromować, także jeszcze na pewno coś nowego się pojawi. Być może już w dniu premiery będą jakieś ukryte pojazdy, które będę dla was nagrywał. Będę starał się, żeby te pojazdy, żeby wam pokazać te ukryte, z których jeszcze nie będzie można skorzystać. Przechodzimy do tematu misji, ludzie, bo tutaj widzimy, jest ewidentnie jakiś screen z cutscenki. No ostatnio narzekałem dużo na live'ach, że jest bardzo mało tych DLC, gdzie są cutscenki, a cutscenki to jest bardzo fajna sprawa. Ale też dla samego Rockstara wydaje mi się, że bardzo pracochłonna. Nie wiem, czy to jest ludziska urywek z cutscenki, gdzie jest jakiś samouczek, bo na przykład coś takiego było w DLC Import Export, gdzie nas asystentka oprowadzała po tym całym magazynie. Była to taka krótka cutscenka i to właściwie było tyle cutscenek, ile widzieliśmy w tym całym DLC. Nie wiem, czy to jest coś na podobnej zasadzie, czy będą jakieś misje z cutscenkami, coś na zasadzie nowych napadów. Fajnie, jakby takie misje z cutscenkami się pojawiły, takie 3-4 może napady, byłaby to bardzo fajna sprawa. Wydaje mi się, że tak będzie, sądząc tutaj po tym screenie, bo wydaje mi się, że Rockstar specjalnie ten screen wrzucił, żeby właśnie tutaj zwrócić naszą uwagę na ten temat. W każdym razie mamy tutaj ludziska jakiś urywek z cutscenki, więc prawdopodobnie jakieś misje z cutscenkami się pojawią. Przechodząc do kolejnego tematu, zwróćcie uwagę na te bronie. Będzie nowa kustomizacja broni, będziemy mogli zmieniać wygląd tej broni. Będą też całkiem nowe bronie, no, między innymi taką tutaj widzicie na ekranie. Jest to naprawdę genialna sprawa, czego brakowało już w GTA od kilku lat, żeby takie bronie się pojawiały, żeby można było je kustomizować. Jest to naprawdę genialna sprawa, no tutaj widzimy, więc właściwie tutaj chyba każda broń jest nowa, albo nie, ta jest stara, ta w sumie nie wiem, ta na pewno jest nowa, tej broni na pewno w GTA 5 nie ma. Zwróćcie tutaj między innymi uwagę na tą lunetę, na lufę, tutaj wszystko będzie można zmieniać, kustomizować, zmieniać wygląd. Jest to naprawdę super, super sprawa, ciekawe, jakie się modyfikacje pojawią. No na pewno będą to pewnie jakieś modyfikacje lunet, lufy, być może znowu idą jakieś modyfikacje magazynku dodatkowe. No widzimy, że tutaj wygląd można zmieniać.
Nie wiem, co jeszcze może się takiego pojawić, takiego broni do przerabiania, ja się na tym nie znam. Ale jest to bardzo fajna sprawa, którą Rockstar na pewno doda w tym DLC i między innymi to pokazuje ten screen. Właściwie ten screen pokazuje dwie rzeczy. Pierwsza sprawa to są właśnie te bronie, a druga sprawa to są misje, bo zakłada, że tutaj to, co widzimy, ten urywek, to jest fragment misji, która będzie do wykonania. Kolejna sprawa, ludziska, tutaj widzimy ten cały bunkier. Jak widzimy, jest to kolejny biznes. Mamy tutaj pracowników, mamy jakieś maszyny, które zajmują się przetwarzaniem tej broni. Ogółem całe DLC polega na przerabianiu tych broni pod wymagania klienta i później ich sprzedawanie na czarnym rynku. No czyli to DLC też będzie bardzo, ale to bardzo bliźniacze do tych poprzednich, czyli do import-export, do paczek, no i tak dalej. Ale wydaje mi się, że mimo tego, że to DLC jest bliźniacze, to mimo wszystko pojawi się dużo nowości, które naprawdę doda takiej świeżości w GTA 5, z których będziemy mieć naprawdę bardzo dużo fanu. Czyli tutaj widzimy ten bunkier, ludzie. No i kolejna sprawa, widzimy motocykl. Mamy już raczej Ruinera, mamy już Voltica Rocket, mamy już odrzutowy samochód, to musimy mieć też odrzutowy motocykl. Naprawdę genialna sprawa, wyobraźcie sobie, jak się na tym będzie stuntowało. Ja tam czasami na przykład z Pawłem nagrywam te dzikie stunty, więc na pewno będziecie się mogli spodziewać takiego odcinka, gdzie będą dzikie stunty na takim motocyklu. Będzie to naprawdę super, ale to super sprawa. Przechodząc do kolejnej rzeczy, zwróćcie uwagę na ten samochód i porównajcie sobie ten samochód, właściwie ten pojazd, samochodem to nie wiem, czy to można nazwać, z tym pojazdem. No jest to oczywiście ten sam pojazd, ale z całkiem innym malowaniem, no czyli tutaj dostajemy informację czarno na białym, że będzie możliwość zmieniania wyglądu tych wszystkich pojazdów bojowych. Nie wiem, czy to się będzie dotyczyło tylko i wyłącznie tych samochodów, które zostaną dodane, tych wszystkich pojazdów bojowych, które się pojawią w najbliższym DLC. Czy też będą te malowania dotyczyły tych starych pojazdów, czyli czołgu, na przykład Hydry, Lasera, Besry, Insurgenta powiedzmy, czy tam też będzie taka możliwość przemalowania jakby pojazdu. Gdyby tak było, to byłaby to świetna sprawa. Na pewno wiemy, że tak będzie w nowych pojazdach. Tutaj też patrzę na ten samochód buggy. Mi się wydaje, że tutaj akurat malowanie jest takie samo. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie Rockstar nam tutaj wizualnie podaje taką informację. Tutaj też widzimy samochód buggy, który widzicie. Mamy tutaj takie działko z przodu. Ja wcześniej tego nie zauważyłem, bo już ten samochód widzieliśmy na pierwszym info. No prawdopodobnie to działko będzie można obsługiwać tylko i wyłącznie po zatrzymaniu. No jak widać, no nie należy do jakichś słabszych działek, bo widzimy tutaj w tle jakiś niszczony cel. Także no i jest to pojazd jednoosobowy, no czyli mi się wydaje, że tylko i wyłącznie po zatrzymaniu będzie można obsługiwać to działko. No, tak spekuluję, nie wiadomo, jak to będzie w praktyce wyglądało. Także wydaje mi się, że to już właściwie jest tyle tutaj, jeżeli chodzi o to info. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Jak coś, to jeszcze będę o tym mówił na live, ale wydaje mi się, że wszystko, co miałem wam przekazać w tym materiale, wam przekazałem. Pamiętajcie też o prezentacji tego DLC, które będzie na live, a ten live będzie w dniu premiery o godzinie 15. Wcześniej wam nie mówiłem przy prezentacjach poprzednich DLC, o której ma być live. Po prostu jakby chodziło o DLC, To od razu się pojawiał live już na pobieraniu. Teraz to zrobimy o godzinie 15, to na 100%, no chyba że będzie taka sytuacja, że o 15 jeszcze DLC nie będzie, no to wtedy przesunie się w czasie aż do momentu, kiedy wyjdzie. No ale umawiamy się na godzinę 15, myślę, że to jest taka optymalna pora, gdzie dużo osób będzie chciało jeszcze to DLC zobaczyć, nie będzie miało jeszcze za bardzo takie możliwości, no bo wiadomo, że inni są w szkole, w pracy, a wszyscy będą chcieli szybko zobaczyć gdzieś tam na telefonie. Będziecie chcieli zobaczyć, jak to DLC wygląda, taką wstępną prezentację będziecie chcieli zobaczyć, a dopiero później w to zagrać. Także w dniu premiery godzina 15 zapraszam was bardzo serdecznie i prawdopodobnie, ludzie, jest to mega prawdopodobne, padnie rekord oglądalności. Ostatni rekord oglądalności był w listopadzie na prezentacji DLC Import Export, było to 1400 osób. O tylko, że od tamtego czasu doszło was, nie wiem, z 30-40 tysięcy. No, także jest was prawie dwa razy więcej, więc no kurde, może być naprawdę potężny rekord, także pamiętajcie o tym, ustawcie sobie przypomnienie i zapraszam was na ten live, no i mam nadzieję, że też dołożycie taką cegiełkę do tego rekordu, no bo naprawdę będzie co świętować, będzie to krok w przód, jeżeli chodzi o ten kanał. Także pamiętajcie o tym, wydarzenie macie na stronie głównej kanału. A jeżeli chodzi o ten materiał, to już właściwie tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Jeżeli o czymś zapomniano, to jeszcze będę z wami jeszcze o tym rozmawiał na live'ach, które są codziennie. Zapraszam was bardzo serdecznie o godzinie 19. Codziennie taki live się pojawia. No i widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć!